Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was z Polski. Tak jak widzicie, lato nie odpuszcza, a jak znaleźliśmy się w Polsce, to już mówiliśmy. Kto nie oglądał live'a, zapraszamy. Po lewej stronie, czyli po waszej prawej, nie, z drugiej strony wyskoczy karta z tym live'em i tam możecie się dowiedzieć, jak w tej Polsce się znaleźliśmy, bo tam już dużo nie było jakichś dywagacji.
To znaczy, sami nie wiedzieliśmy, że my tak szybko w tej Polsce się <laughs> znajdziemy. To tak po pierwsze. A znaleźliśmy się tak szybko, bo mieliśmy pewien problem.
Nie mieliśmy przeglądu i to spowodowało, że chcieliśmy się też ewakuować, żeby ten przegląd zrobić, bo się okazało, że jak się nie ma przeglądu, to jest jakiś problem z tym, że w momencie wypadku, nawet jeśli to nie jest twojej winy, to możesz to pokryć. Nie wiem, nie sprawdzaliśmy tego.
Ale w każdym razie nie chcieliśmy przedłużać tego pobytu za granicą, tak żeby po prostu nie było przypału.
Jak ktoś wie, w jaki sposób ogarnąć to w przypadku van life'u i roku czasu poza krajem, tak, to
Tak, żeby do tej Polski nie wracać za każdym razem, żeby sobie wyjechać na dłużej, to napiszcie.
chętnie dowiemy się o tym w komentarzu. Chyba że ten sposób jest naprawdę taki, że nie można się nim publicznie <laughs> chwalić, to mail do nas też znajdziecie gdzieś tam na dole na naszej stronie internetowej. No ale dobra, żeby nie przedłużać, to dzisiaj odcinek będzie o tym, co zrobiliśmy w Groszku, żeby przejść ten przegląd, bo nie było tak od razu to oczywiste, że Groszek przejdzie ten przegląd. I chcieliśmy Was jeszcze zaprosić na dzisiejszą premierę, na premierę o godzinie 22. Jeśli oglądacie ten odcinek kiedy indziej niż we wtorek, to musicie szukać powtórki, bo od dzisiaj o 22
Na Discovery jest serial z naszym udziałem i przez najbliższe 8 tygodni, czyli 2 miesiące, będziecie mogli nas oglądać.
nowy tygodni będziecie mogli tak oglądać w programie Kamperem przez świat.
Trzy trasy, trzy kampery i wielka przygoda. Dla jednych to świetny patent na podróż.
Żyć nie umierać.
Dla innych to wymarzony sposób na życie.
Ocean, wschód słońca. Delfin!
Nowy polski program Kamperem przez świat. We wtorek o 22 w Discovery.
Tak jak widzieliście po zajawce, zapowiada się sztos. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo
Jest dużo emocji w nas, nie znamy tego efektu końcowego, także będziemy z wami oglądać, ale zapowiada się naprawdę najlepszy vanlife'owy program.
w Polsce 22, jak oglądacie to, tak jak mówiłem, kiedy indziej niż we wtorek, to trzeba poszukać powtórki, a my wracamy do naszego Groszka. No i taka sytuacja, Groszek na podnośniku. Po ponad pół roku wojaży w Turcji trzeba było zająć się zawieszeniem, a wynika to z tego, że nie mamy przeglądu. Przeglądu nie mieliśmy od 15 czerwca i wjechałem na taką ścieżkę zdrowia, żeby sprawdzić, jak jest stan wszystkiego i okazało się, że naturalnie amortyzatory z przodu się zużyły.
No i teraz robimy zawieszenie, będziemy robić przegląd. I trafiliśmy do Karola. Nigdzie indziej byśmy nie przyjechali, ponieważ Karol to jest pasjonat Volkswagena i nie tylko. Zaznaczę miejsce na mapie, więc jak macie jakiś problem z mechaniką w swoim kamperze i nie tylko, to przyjeżdżajcie do Karola. To jest właśnie Karol. Jak, Karol, oceniasz? Lepiej było po Rosji czy teraz po Turcji?
No nie oszukujmy się, w Rosji są różne drogi i po Rosji zostało troszkę dołożone do samochodu i uważam, że teraz jest w o wiele lepszym stanie, jeśli chodzi o stan techniczny. Wiadomo, przebieg robi swoje, troszkę trzeba było dołożyć samochodu, ale że T4 jest autem nieśmiertelnym, gorąco polecam i na wszelkie wyprawy się nadaje. To jest dosyć prosta konstrukcja. W tej chwili jedynie wymieniamy części eksploatacyjne, auto będzie jeździło w dalszym ciągu, jedynie gdzieś tam ząb czasu nadgryzł karoserię, ale poza tym bez zarzutów, absolutnie.
A, to tak. Czy każdy może przyjechać do siebie, nie tylko Volkswagenem?
Oczywiście, jak najbardziej zapraszam, zajmuję się wszystkimi markami. Wiadomo, nie można robić wszystkiego, bo jak ktoś jest od wszystkiego, to jest od niczego, ale mechanika, blacharki trochę też, sprowadzamy samochody, więc gorąco zapraszam z każdym autem, z każdą marką.
Też gorąco polecam, bo naprawdę Karol wie, jak to robić i żeby było dobrze i to jest najważniejsze, bo po Rosji właśnie to Karol przygotował samochód na ten koronowy czas i przez ten czas wszystko było w porządku. A części się zużyły tylko naturalnie. Dzięki, Karol.
Także działamy dalej.
A, teraz wiem, o co chodzi.
W ten sposób.
Ty to jesteś ten. Ja w czasie, co oprócz tego, że Karol naprawia samochody, robi po godzinach. To będzie prezent dla córki. Nie, prezent na drugie urodziny.
Na drugie urodziny, tak.
Tak. No i opowiadaj, co to jest.
Pchacz, to jest wózek. To jest wózek pchacz, który nie będzie miał napędu. Będzie miał czynny układ kierowniczy, aczkolwiek układem kierowniczym będę sterował ja, pchając ten wózek. To jest tak zwana wydmuszka. W Stanach na to mówi się tod rod, ma imitować hot roda. Prawdziwy samochód, a przynajmniej przypominać samochód z lat 50., 60., 40. No, że my jeździmy na różnego rodzaju zloty i takie inne imprezy motoryzacyjne, no to wypadałoby się raz na jakiś czas pokazać, że moje samochodowe projekty stoją w miejscu w tej chwili.
Mhm.
Nie mam na nie czasu, a zbliżają się urodziny córki i trzeba coś ciekawego wymyślić. No to sobie umyśliłem w głowie taki projekt, że zrobię jej hot roda. Z czasem, co prawda robię to lekkie, filigranowe, żeby to było jak najlżejsze, no bo wiadomo, będzie napędzane siłą moich mięśni, ja to będę pchał. Aczkolwiek Staram się robić to z głową na tyle, żeby w przyszłości udało się do tego zamontować silnik i może by córka miała go-karda.
O.
Bo po prostu spodziewam się, że córka troszkę się będzie pchała w tym kierunku, bo ona mając 1,5 roku, nie chodząc jeszcze dobrze, brała mi się i po podłodze ziu, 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 ziu.
No może i...
Nie miała ani jednego resoraka. A jak zacząłem kupować resoraki, no to głównie resorakami się bawi.
Czyli nie lalkami, a resorakami.
Lalkami, misiami, ale te resoraki też muszą się pojawiać gdzieś tam w większym, mniejszym stopniu. Z piaskownicy wszystkie wywaliła zabawki typu jakieś tam łopatki, grabki. Nie, ona jeździ samochodem po piaskownicy.
Jak uda ci się skończyć, to możesz podesłać zdjęcie już z córką w środku.
Jak uda mi się skończyć, to na pewno zrobię zdjęcia i na pewno się pojawię na lubelskich klasykach nocą.
Okej.
Też liczę, że mi strychną parę fot. Jakoś za fejmem nie dążę, ale po prostu to jest ciekawa konstrukcja według mnie, bo w Polsce nikt tego nie robi.
Bardzo ciekawe.
W Stanach to jest notoryczne, jak są właśnie zloty tych starych, dużych samochodów. To co jakiś czas ktoś się pojawia z czymś takim. No u nas jest na to nisza, nie ma do tego części, części trzeba dorabiać samemu, to jest totalny customizing, rama, przejść zawieszenie, wszystko jest od zera. Na bazie jakichś wózków, na jakiejś części z gokarda. Ciekawostka jest na przykład grill, a przynajmniej grill, który będzie. Jest to po prostu brytwanka, która nawet ma tłoczenie w miejscu takim, że idealnie tutaj pasuje. A że to będzie później z czasem wszystko pomalowane i zrobione, żeby to naprawdę ładnie wyglądało, no to mamy nadzieję, że będzie jakiś tam efekt dawało ładny. A przynajmniej, że się chociaż ktoś obejrzy, chociaż raz. No bo tak jak mówię, takich rzeczy nie robię.
Już nasi widzowie obejrzą na pewno.
Miejmy nadzieję, że się im też spodoba. <laughs>
I żeby Groszek przeszedł przegląd, to potrzebuje odpowiedniego klaksonu i teraz nie będzie już popierdółki taką, jaką zainstalowałem wcześniej, bo to, co wcześniej instalowałem, to też na potrzeby przeglądu na szybko, nawet bez lutowania kabli. Zaraz wam pokażę. I kupiłem takiego potwora, który ma 140 dB, więc zobaczymy. Teraz sobie po prostu muszę odkuć te wszystkie miesiące w Turcji bez klaksonu, a tam by się klakson przydał. I właśnie robię taką już instalację fachowo, bo jak zobaczycie to, co naplątałem wcześniej, to możecie się śmiać. Nawet zrobiłem to bez spinek, na zasadzie tylko plątania do pinów. Ale to było robione na szybko w przeciągu pół godziny. I w ogóle ten klakson, on jest ze sprężarką. I dlatego jest taka duża moc i tyle ma mieć decybeli. I zaraz właśnie go wypróbujemy, więc poczekajcie. Już wam nie będę pokazywał, jak to dokładnie robię krok po kroku, bo to po prostu spinanie kabli, jakichś tam wszystkich innych bezpieczników, innych spraw i będzie gotowe. Takiego mam pomocnika, nazywa się Rocky. To jest piesek moich siostrzenic. Nie wiem, ile on ma, ale cały czas mi coś podbiera, cały czas coś mi zabiera. Czeka tylko, aż mi coś upadnie. Rocky, przywitaj się.
Zostaw. I nic nie oszczędzi. Nawet deadcata. Deadcata nawet nie oszczędzi. Pół godziny minęło. Wszystko jest zamontowane, tak jak widzicie. Kabelki są poobrabiane. No. Roki dalej pilnuje, żebym dobrze robił. Tutaj jest złapany na trytytki, idzie w górę i teraz tylko pod silnikiem i będziemy trąbić. Łącznie zajęło wszystko zrobienie całej nowej instalacji godzinę czasu, ale jestem zadowolony, bo wyprowadziłem sobie tą kosteczkę, która najbardziej rdzewiała tutaj w bezpieczne miejsce. Ona jest osłonięta teraz przed wodą i zostało tylko przetestować. Opcje są dwie, albo coś się spali, albo zatrąbi. Nie wiem, jak wy robicie, ja zazwyczaj nie sprawdzam wcześniej, tylko robię według schematu i liczę, że zadziała. W końcu ktoś te schematy wymyśla. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1. Ho! <laughs> Jest naprawdę głośny. Okej. Można robić przegląd, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze muszę zrobić jedną, chyba w sumie istotniejszą rzecz, jak nawet przegląd w środku. Ostatnią modyfikacją po roku Van Life'u, którą będziemy robić w Groszku.
Która tak naprawdę najbardziej nam przeszkadzała w całym kamperze.
Jej skutki możecie zobaczyć między innymi tutaj wyskoczy karta z Kapadocji. Mam taki ślad na czole i to właśnie był ten moment, gdzie powiedzieliśmy, że dość tego skalpowania, dość tych siniaków i postanowiliśmy zmienić jedną rzecz, która naprawdę nas denerwowała, a mówimy konkretnie o tych głośnikach, które tutaj są od początku, a które w przypadku wieczoru, i dlatego robimy wieczorem, żeby nie tracić pogody i kładzenia się spać, były bardzo niewygodne.
Żeby dzisiaj położenie się spać było po prostu bardziej bezpieczne. Częściej to jednak się zdarzało Danielowi, może dlatego, że po prostu jest wyższy, ale po prostu przez ten cały rok miał tak poobijaną głowę, poździeraną, że wyglądało to tak, jakby po prostu cały czas gdzieś tam walczył.
Drapał się tam w nocy.
Każdy się cały czas pytał, trzeba było odpowiadać na pytania i tłumaczyć, że mamy takie głośniki, których w sumie nie używamy, bo tak naprawdę muzyki na głośnikach słuchamy w szoferce, jak jedziemy, więc tutaj one zupełnie nie są potrzebne.
Nie słuchamy. Tych nie słychać, a jak słuchamy, to słuchamy na tym Bluetoothie. Na takim małym głośniczku Bluetooth. No, zmieniła się technologia, one są o wiele lepsze niż te, które teraz są zainstalowane.
I przyjechaliśmy do Polski I przy okazji innych zakupów zauważyliśmy, że teraz modne są bardzo takie zagłówki.
Złóż, bo ja nie mam ręki.
I to jest nawet taka ozdoba. I wymyśliliśmy sobie, żeby złożyć taki prostokąt z dwóch trójkątów.
Bo jak kupujecie, to uważajcie, to jest w znanym markecie budowlanym. Tam są dwie różne części, nie złożycie ich. Tak trzeba kupić dwa komplety, żeby było coś takiego. I
Jeżeli macie takie beznadziejne głośniki jak my, bo one są takie strasznie twarde, nie wiem, to jest taki, tu jest plastik, a tu jest chyba jakaś blaszka.
no. One jeszcze pamiętają chyba czasy NRD. Jak nie dalej.
To pierwszy właściciel <laughs> je zamontował na bank.
Tak. Robota jest niezbyt skomplikowana, czyli wykręcamy stare głośniki i po prostu kleimy na klej, bo to się klei na klej. Kleimy te, nie wiem jak to powiedzieć, zagłowie, bezgłowie.
Zagłówki, zagłówki. Bez głowia. Teraz będziesz bez ran, bez skalpu.
Nie wiem jak to się nazywa. Ale to właśnie będzie taka namiastka, tak jak w sypialniach w domach się robi, więc jak nawet gdzieś tym dotknę,
Bo tutaj jest gąbka.
to będzie elegancko. Dobra, rozkręcam i zaraz pokażemy wam, jak to wyszło, bo jaki jest efekt końcowy. Jeden wykręcony. Do zakrycia jest taka dziura. Ją zostawię, może kiedyś ktoś kiedyś coś będzie chciał sobie włączyć. Głośniki wyglądały w ten sposób. Firma to jest Norris, może ktoś zna, może jakaś to jest dobra firma, takie dwudrożne.
Może ktoś chce kupić. <laughs>
Zostawimy oryginał. Jakby ktoś tu, no, jest pełno kurzu, nie było tego jak czyścić, ale najważniejsze, że to było skonstruowane w ten sposób, czyli to jest to, co nas cały czas raniło, a to jest tył i tyle jeszcze szafki, tyle miejsca z tyłu mieliśmy,
Tak, będziemy mieli więcej miejsca w szafkach.
tak, niewykorzystane, a teraz będzie elegancko. Więc podwójne plusy, to lubię, to lubię. To zostawię, kiedyś jakby ktoś chciał do tego powrócić i sobie zrobić te głośniki, to będzie miał schowane. Znaczy kiedyś jak będziemy chcieli sprzedać groszka, na razie chyba się na to nie szykujemy. Pół godziny pracy plus schnięcie, jeszcze jedna widzicie schnie i gotowe. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Jak chcecie wiedzieć, jak się sprawdziło, bo teraz jeszcze nawet tego nie używaliśmy w nocy, to przypomnijcie.
I czy nie spadnie teraz na głowę, bo wcześniej się objęliśmy, a teraz może spaść. Dobry ten klej?
Tak, przypomnijcie nam w komentarzach kiedyś, to powiemy wam, czy sprawdza się, czy to nie. Czy sprawdza się, czy nie. Jak na razie wygląda nieźle.
Wygląda chyba nawet lepiej niż te głośniki, tak bardziej designersko.
I mamy taką, powiedzmy, takie łóżko tak poduszkowe.
Mamy dodatkowe poduszki. I mamy więcej miejsca w szafkach. A to już coś.
To tyle, kładziemy się.
To dobranoc.